Książki wkrótce staną się zbędne w szkołach. Uczniów będzie się uczyć za pomocą wzroku. Można za pomocą filmu nauczyć każdej dziedziny wiedzy. Nasz system szkolnictwa całkowicie się zmieni. tysiąc dziewięćset trzynasty rok. Thomas Edison. Od pierwszego nagranego człowieka, aż po erę, w której wideo zalewa nas dosłownie wszędzie. Od elitarnego medium dotarcia, które wpływało na przebieg historii, tak jak na przykład wygrana w wyborach prezydenckich w U S A, aż po możliwość tworzenia wideo samodzielnie z tak naprawdę zerowym progiem wejścia i z możliwością generowania go przez sztuczną inteligencję. Jedno pozostaje niezmienne. Wideo ma ogromny impact na świat, biznes i budowanie potężnych marek osobistych. I w tym materiale nie będę poruszał tematu kinematografii, tematu filmu, będę poruszał globalnie temat wideo i jego wpływu na świat.
All right, so here we are in front of the uh, elephants.
Ale zanim cofniemy się w czasie, to czym tak naprawdę technicznie jest wideo? Od strony technicznej film to tak naprawdę seria następujących po sobie obrazów wyrażających określone treści. W uproszczeniu, seria dwudziestu pięciu zdjęć następujących po sobie w ciągu jednej sekundy daje nam jedną sekundę materiału w klatkarzu dwudziestu pięciu klatek na sekundę, czyli dwudziestu pięciu F P S-ach. Czyli tak naprawdę obraz, do którego przyzwyczajone są nasze oczy, głównie z uwagi na telewizję, żyjąc w Europie. W Stanach standardem jest trzydzieści klatek na sekundę. W ramach ciekawostki, im więcej zdjęć następujących po sobie, czyli klatek na sekundę, tym bardziej w cudzysłowie płynny jest ten obraz dla naszych oczu. Na ekranie widzisz teraz porównanie pięćdziesięciu klatek na sekundę i dwudziestu pięciu klatek na sekundę. Ale żeby wrócić do początku, musimy cofnąć się do roku tysiąc osiemset trzydziestego drugiego. Wtedy to belgijski fizyk, którego nazwiska nie ośmielę się wymówić, skonstruował tak zwany fenomenoskop, czyli wirujący dysk z rysunkami, który dzięki efektowi stroboskopowemu dawał wrażenie ruchu. Była to epoka zabawek optycznych, które torowały drogę przyszłej technologii wideo. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku nastąpił przełom. Angielski fotograf, którego nazwiska tym bardziej nie ośmielę się wymówić, zarejestrował serię fotografii galopującego konia, dowodząc, że za pomocą szybkiej sekwencji zdjęć można uchwycić i odtworzyć ruch. Jego słynna sekwencja The Horse in Motion to tak naprawdę pierwszy gif na świecie. Fotograf ten pokazał światu coś, czego tak naprawdę do tej pory ludzkie oko nie mogło dostrzec w naturze. Wszystkie fazy biegu konia, dowodząc możliwości zamrożenia i analizowania ruchu dzięki fotografii. Prawdopodobnie na tym etapie nie zdawał sobie jeszcze sprawy, jak bardzo to odkrycie wpłynie na świat. Swoją drogą wyobrażasz sobie świat, w którym ludzkość nie mogła zarejestrować ważnych wydarzeń w życiu politycznym, biznesowym czy nawet prywatnym. Wyobrażasz sobie świat, w którym nie jesteś w stanie pokazać komuś filmiku z wakacji albo nie jesteś w stanie obejrzeć debaty prezydenckiej w telewizji, to musiały być ekstremalnie ciekawe czasy. Idąc dalej, nie wchodząc w szczegóły technicznej kinematografii, ale zachowując chronologię. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku francuski wynalazca, działający na co dzień w Anglii, opatentował pierwszą kamerę filmową i to właśnie on nakręcił prawdopodobnie najstarszy zachowany film, który widzisz teraz na ekranie. Odbyło się to w miejscowości Leeds. I wkrótce później w U S A Thomas Edison wraz z Williamem Dicksonem skonstruowali urządzenie do rejestrowania i oglądania ruchomych obrazów, kamerę zwaną kinetografem oraz pojedynczy stanowiskowy wizjer, czyli tak zwany kinetoskop do indywidualnego podglądu krótkich filmów. Kulminacyjnym momentem narodzin przemysłu filmowego był tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty rok, kiedy dwóch braci zorganizowało w Paryżu pierwszy publiczny pokaz filmowy. Wyobrażasz sobie, kochany widzu, jakie to musiało być wow. I przy użyciu ich wynalazków wyświetlono na ekranie kilkanaście krótkich filmów, między innymi słynne wyjście robotników z fabryki, które widzisz teraz na ekranie. Wśród tych pierwszych widzów rodziło się wtedy naprawdę prawdziwe zdumienie. Po raz pierwszy mogli zobaczyć żywe fotografie przedstawiające prawdziwy świat w ruchu. Generalnie pierwsze nagrane osoby i sceny miały charakter bardziej dokumentalny. Te filmy obrazowały takie codzienne sytuacje, jak wyjście robotników z fabryki, jak przyjazd pociągu na stację, jak zabawy dzieci, ale nie zmieniało to faktu, że ta publika wtedy była naprawdę poruszona realizmem tych projekcji. Istnieje nawet anegdota, która mówi, że widzowie, którzy widzieli pędzącą lokomotywę na filmie, uciekali z kin, odsuwali się na boki. Idąc dalej, szybko zaczęto tworzyć krótkie sceny komiczne. Dla przykładu film Polewacz Piany z dziewięćdziesiątego piątego roku jest uważany za pierwszy film fabularny. Początkowo te filmy trwały zaledwie kilkadziesiąt sekund i były pozbawione montażu. Przypominały takie pojedyncze ujęcia życia codziennego, ale już na początku dwudziestego wieku kino zaczęło rozwijać własny język i pojawiły się pierwsze filmy opowiadające historię, zamiast tylko rejestrowanie rzeczywistości. To pozostaje bez zmian do dnia dzisiejszego. Umiejętność opowiadania historii w materiałach wyróżnia dobrych twórców i tych twórców, których prawdopodobnie oglądasz, od innych. Co ciekawe, pionierem w wykorzystaniu montażu i efektów specjalnych w filmach był iluzjonista, którego nazwiska ponownie nie odważę się wymówić, i to był autor znanego filmu Podróż na Księżyc z tysiąc dziewięćset drugiego roku i było tam naprawdę pełno różnych trików filmowych. Przez pierwsze dekady dwudziestego wieku filmy były nieme, dialogi pojawiały się na planszach tekstowych, a seansom towarzyszyła głównie muzyka na żywo. Ale technologia bardzo szybko postępowała. W latach dwudziestych eksperymentowano z łączeniem dźwięku i obrazu na taśmie filmowej, a w dwudziestym siódmym roku zadebiutował pierwszy film dźwiękowy, czyli The Jazz Singer.
Toot, toot, tootsie, don't cry. The little choo-choo train that takes
W trzydziestym dziewiątym na ekran wyszły pierwsze filmy w kolorze, Przeminęło z wiatrem i Czarnoksiężnik z krainy Oz. I w następnych latach styl prezentacji cały czas ulegał zmianom. Od statycznych ujęć z jedną sceną, poprzez technikę montażu równoległego, zbliżeń, aż po naprawdę wyrafinowane techniki narracyjne na przełomie lat czterdziestych i pięćdziesiątych. Powiedzieliśmy o tym, że media przy pomocy wideo miały w przeszłości i w dalszym ciągu ogromny wpływ na ludzi. Potrafią właściwie kreować ich opinie, potrafią dosłownie wlewać im obrazy do głowy w zamierzonej przez siebie narracji. A początkiem tego była telewizja. I tutaj musimy się troszkę cofnąć. Pierwszy, myślę, że można śmiało powiedzieć, że jeszcze prymitywny obraz telewizyjny, tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty rok. Ale już rok później w Londynie odbył się pierwszy publiczny pokaz telewizji, przekazując pierwszy rozpoznawalny wizerunek ludzkiej twarzy na odległość. To właśnie wtedy pojawiła się nazwa telewizory i w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku trafiły do sprzedaży za około dwadzieścia pięć funtów i przeliczając to na dzisiejszą wartość tych pieniędzy i ówczesne zarobki, nie była to wcale mała kwota. I już w połowie lat trzydziestych rozpoczęły się pierwsze regularne transmisje telewizyjne. W trzydziestym piątym roku Niemcy za czasów trzeciej Rzeszy uruchomili w Berlinie pierwszy na świecie regularny serwis telewizyjny, a już niecały rok później B B C rozpoczęło pierwszą regularną transmisję. Lata pięćdziesiąte to gwałtowny wzrost liczby odbiorników w domach. Telewizory stały się powszechnym wyposażeniem domu. Około połowy lat pięćdziesiątych miało już je dwie trzecie amerykańskich rodzin. I zrodziło to nowe zjawiska społeczne. Wspólne rodzinne oglądanie programów w salonie, stopniowy spadek frekwencji w kinach, bo widzowie coraz częściej wybierali domową rozrywkę. I w tym okresie w codziennym użytku pojawiła się też telewizja kolorowa. dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. siedemdziesiąt milionów Amerykanów ogląda pierwszą w historii amerykańską debatę. Nixon versus Kennedy. I to był jeden z pierwszych momentów, w których aparycja sceniczna zaczęła przewyższać siłę argumentu. Nixon przegrał debatę z uwagi na większe doświadczenie sceniczne swojego oponenta, z uwagi na to, że prezentował się gorzej, wypowiadał się gorzej, wyglądał na mniej pewnego siebie, wyglądał na zmęczonego. On w trakcie tej debaty opierał się, ponieważ bolała go noga, podczas gdy Kennedy był wyprostowany i pewny siebie. Idąc dalej, w latach dziewięćdziesiątych wideo stało się wszechobecne, od kina domowego, po gry komputerowe, po posiadanie kamer cyfrowych już w końcu lat dziewięćdziesiątych. A telewizja, wiadomo, dziesiątki kanałów satelitarnych. Wideo przenikało też do komputerów, pojawiły się pierwsze krótkie klipy wideo rozsyłane przez internet i nawet cut scenki w grach komputerowych. Lata dwutysięczne przyniosły kluczową zmianę w dystrybucji treści. Masowe wykorzystanie internetu jako platformy do publikacji i do oglądania filmów. Na początku dwudziestego pierwszego wieku dostęp do internetu stał się powszechniejszy, co umożliwiało przesył dużych plików multimedialnych. Ale prawdziwy przełom nastąpił w połowie lat dwutysięcznych, gdy połączono kilka czynników. Przede wszystkim powszechniejszy, względnie szybki internet, standardy kompresji, w które nie będę wchodził głębiej, i rosnące zapotrzebowanie użytkowników na treści tworzone nie przez media, ale przez innych użytkowników. Luty dwa tysiące piąty rok stał się kamieniem milowym. Trójka młodych przedsiębiorców założyła serwis YouTube. Niepozorny początkowo portal do dzielenia się własnymi filmikami. Niespełna dwa miesiące później jeden ze współzałożycieli serwisu YouTube przesłał na stronę pierwszy film. osiemnastosekundowy klip Me at the Zoo, w którym stoi przed wybiegiem słoni.
Cool thing about these guys is that, is that they have really, really, really long um, trunks.
Nikt wtedy nie przypuszczał, że tym samym rozpoczyna się nowa era historii wideo. YouTube okazał się strzałem w dziesiątkę. Prostota publikacji i model społecznościowy, czyli możliwość komentowania, oceny subskrypcji, sprawiły, że w ciągu zaledwie roku stał się jedną z najczęściej odwiedzanych stron świata. A w dwa tysiące szóstym roku YouTube został kupiony przez Google, co jeszcze przyspieszyło jego rozwój. Nadejście YouTube zdemokratyzowało tworzenie wideo. Oznaczało to, że już nie tylko stacje telewizyjne czy wytwórnie filmowe decydują o tym, co oglądają ludzie. Każdy internauta z kamerą, a wkrótce już po prostu z telefonem, może stać się twórcą i nadawcą. W ciągu kolejnych lat YouTube wyrósł na gigantyczną platformę, na której co minutę pojawiają się setki godzin nowych filmów. A rola tradycyjnej telewizji w życiu młodszych pokoleń znacznie spadła. Młodzi twórcy, tak zwani youtuberzy, zyskali status gwiazd, często większy niż tradycyjne sławy filmowe, a dla wielu z nich tworzenie treści stało się zawodem. Współcześnie większość dzieci deklaruje, że w przyszłości wolałaby zostać youtuberem niż astronautą czy aktorem. Kolejny przełom nastąpił w okolicach dwa tysiące siódmego roku wraz z pojawieniem się smartfonów. Wideo weszło do naszych kieszeni. Coraz więcej użytkowników zaczęło nie tylko oglądać, ale i nagrywać filmy telefonem, gdziekolwiek, kiedykolwiek. Aplikacje takie jak Instagram, Snapchat czy Vine zmieniły całkowicie styl prezentacji. Modne stały się bardzo krótkie formy, atrakcyjne wizualnie i często komediowe. I choć Vine zakończył swoją działalność po kilku latach, to wyznaczył trend na zupełnie nowy format, tak zwany short form video, który do czasów teraźniejszych tylko zyskał na swojej popularności. W latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwudziestego nastąpiła pełna integracja wideo z mediami społecznościowymi i z codziennym życiem online. Facebook wprowadził możliwość przesyłania filmów i funkcję live. Instagram dodał najpierw piętnastosekundowe filmiki w postach, a potem uruchomił I G T V i Reelsy, które zresztą na pewno dobrze znasz. YouTube w tym okresie stał się drugą najczęściej odwiedzaną witryną świata, zaraz po Google, z ponad dwoma miliardami zalogowanych użytkowników miesięcznie. Według statystyk globalnie około osiemdziesiąt procent całego ruchu internetowego stanowiła transmisja wideo. To pokazuje, jak dominującym medium stało się wideo. Kulminacją trendu krótkich form jest aplikacja TikTok, czyli uruchomiona w Chinach w dwa tysiące szesnastym roku jako Douyin, o ile dobrze to czytam, a globalnie od dwa tysiące osiemnastego roku w połączeniu z Musical.ly, które swoją drogą doskonale pamiętam. Aplikacja ta zdobyła przebojem młodą widownię dzięki algorytmicznie dopasowanym krótkim filmikom, wyświetlanym w nieskończonym strumieniu. Aplikacja rosła najszybciej w historii. W zaledwie pięć lat osiągnęła ponad miliard użytkowników miesięcznie. Szybciej niż jakakolwiek poprzednia platforma społecznościowa. TikTok całkowicie zdominował rynek i spopularyzował nowy format prezentacji. Pionowe wideo na pełnym ekranie telefonu. Konsumowane często w trybie natychmiastowym, które właściwie pogwałcają nasz system dopaminowy. Co ważne, kluczowy algorytm rekomendacji TikToka uczy się upodobań widza w oparciu o jego interakcję. Szacuje się, że około trzydzieści do pięćdziesięciu procent filmów wyświetlanych użytkownikowi jest dobieranych ściśle pod jego gust na podstawie wcześniejszego zachowania. W obecnych czasach algorytmy rekomendacji stają się już kluczowym czynnikiem wpływającym na to, co oglądamy. Na YouTube znaczną większość wyświetleń generują już mechanizmy, które sugerują nas treści, które mogą nas zainteresować. Pamiętam, że za moich młodzieńczych lat, będąc użytkownikiem YouTube'a, żeby oglądać i być na bieżąco z tym, co publikują moi ulubieni twórcy, musiałem subskrybować ich kanały, musiałem krążyć na tej ich orbicie. W obecnych czasach większość treści podsuwanych jest nam przez algorytm, w zależności od tego, czego oczekujemy w danym momencie, a algorytmy wiedzą o tym bardzo dobrze. I tak przechodzimy do czasów teraźniejszych. Dziś twórcą wideo może zostać każdy. Widzimy niespotykaną różnorodność treści, od filmików instruktażowych, przez vlogi, po skecze komediowe, animacje czy biznesowo-polityczne komentary tworzone przez niezależnych twórców. Wielu youtuberów skalą tego, co robi i zaangażowaniem technicznym wchodzi już naprawdę na poziom kinowy. Bardzo często YouTube'owe produkcje kosztują miliony albo nawet dziesiątki milionów dolarów. Wokół kanałów na YouTube oparte są potężne biznesy. Doszło do zjawiska, w którym każdy może być nadawcą i docierać do globalnej widowni. Na naszym rynku widać to szczególnie po obecnych zasięgach kanału Zero i jego wpływie na zachowania użytkowników. Zmiany te wpłynęły oczywiście również na marketing i biznes, a filmy musiały dostosować się do nowych kanałów komunikacji. Reklamy wideo przeniosły się masowo do internetu. Od spotów na YouTube, przez natywne reklamy na Facebooku, po całkiem nowe formaty jak współpraca z influencerami. Videomarketing stał się jednym z filarów promocji. Według danych Shopify około siedemdziesiąt procent marketerów w U S A uznaje reklamy w mediach społecznościowych w formie wideo za must have. Globalne wydatki na wideo online już dawno przebiły budżety reklam telewizyjnych. Z kolei rynek marketingu influencerów, czyli wykorzystania popularnych twórców internetowych do promocji produktów, rośnie wykładniczo. Wideo w sieci stało się nie tylko formą rozrywki i komunikacji, ale i kluczowym polem walki o konsumenta. Fascynacja ruchomym obrazem, która rozpoczęła się od galopującego konia, trwa nadal. Technologia wideo wciąż się rozwija, ale jej istota, czyli opowiadanie historii za pomocą kolejnych klatek, łączy pionierów z końca dziewiętnastego wieku z dzisiejszymi twórcami wiralowych filmików. Można więc śmiało powiedzieć, że wideo to język globalny naszych czasów, a kronika jego rozwoju jest zarazem kroniką postępu technicznego i przemian społecznych, a ja jestem ekstremalnie ciekawy, co przyniesie przyszłość.